Zwyciężyliście.
Poland will always prevail.
Polska zwyciężyła. Polska zawsze zwycięży.
Loves Poland, and America loves the Polish people.
Ameryka kocha Polskę i Ameryka kocha naród polski.
Thank you.
Dziękuję bardzo.
Former President Lech Walesa, so famous for leading the Solidarity Movement, has joined us today also.
Bardzo cieszymy się, że były prezydent Lech Wałęsa, tak znany jako lider Solidarności, dołączył do nas dzisiaj.
Thank you. Thank you.
Dziękuję bardzo.
Thank you.
Wy jesteście dumnym narodem Kopernika.
Of Copernicus, think of that.
Pomyślcie tylko o tym.
Chopin, St. John Paul II, Poland is a land of great heroes.
Chopin, Jan Paweł II. Polska to kraj wielkich bohaterów. Z wielkim zaszczytem jest dla mnie, że dołączyli tutaj do mnie dzisiaj weterani Powstania Warszawskiego.
Warsaw Uprising. Your oppressors tried to break you, but Poland could not be broken.
Okupanci chcieli was złamać, ale Polaków nie da się złamać. Zwyciężyliście.
Poland will always prevail.
Polska zwyciężyła. Polska zawsze zwycięży.